Witamy Panią Burmistrz. Ym, y, Bardzo cieszymy się, że Pani będzie brała udział w marszu na orientację.
Dzień dobry.
Co Panią motywuje?
W ogóle od kilku lat chodzę już na takie marsze. Jak powiedziałam, dwa lata temu byłam na nocnych manewrach w Bolszewie. No i muszę się pochwalić, że zdobyłam tam, tam puchar, ale zdobyłam go za ostatnie miejsce. I proszę sobie wyobrazić, że o, o dwudziestej czwartej stanęłam na górce, padał śnieg, deszcz, a ja płakałam i chciałam wołać pomoc medyczną. Ale to, to jest niesamowita frajda i cieszę się, że tyle e, dzieci i młodzieży bierze w tym udział. Ja niestety dzisiaj jestem w obcasach, pójdę jakiś tam kawałek, ale chciałabym zająć dzisiaj choćby ostatnie miejsce.
Jesteście pierwszą grupą. Ile już macie punktów?
Dużo.
A punktów ile już obeszliście?
Dziesięć. Dziesięć. Ponad dziesięć.
No to już, no to brawo. Jesteście jak na razie najszybsi. Tak. Kasia, na którym jesteście punkcie?
Czternastym.
E, Jakie macie zadanie?
E, musimy grupie e, podać różne rytmy, muszą je wybić i stworzyć orkiestrę.
E, Są jakieś kary?
Nie, raczej nie przewiduję.
Dzięki.
Witam Was, w którym jesteście punktem?
Dzień dobry. Który jesteśmy? Siódmy.
Co robicie?
Ja jestem pan Leszy, a to jest pani Leszowa.
Jakie macie zadania?
Mam zadanie y, ukraść ludziom ciasteczka. Po prostu. Y, moja Leszówna y, ch- ma ich bić pałką. Pałką drewnianą.
Kijem.
Kijem, kijem, moja, mój błąd, przepraszam. Nie mam co robić. To znaczy mam co robić, bo jestem królem lasu. <laughs> No.